Cześć, witamy Was dzisiaj z trochę innej perspektywy, jako że przed nami jedno z większych wydarzeń w świecie planszówkowym i też zdecydowaliśmy się objąć patronat nad tym wydarzeniem, postanowiliśmy, że zagłosujemy. Prawie na żywo, no bo materiał na żywo nie jest, ale bez większego przygotowania będziemy chcieli podyskutować sobie o tym, jakie gry wybierzemy i dlaczego. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to u nas wygląda, to zapraszamy na dalszy materiał. Dzisiaj gościem specjalnym jest człowiek, który zazwyczaj jest za kamerą, także bądźcie wyrozumiali, bo nie jest to dla niego codzienność, więc może mieć lekki stres.
Haha, klikaj.
Dobra, zaczynamy od głosowania. Chcielibyśmy też Was zachęcić do głosowania, dlatego że wystarczy zagłosować tylko w jednej kategorii, żeby już oddać swój głos, więc zobaczycie, że my też pewne rzeczy pomijamy. Dobra.
Niebieski, na środku niebieskie.
Formularz głosowania. Widzicie, dlatego jest mi potrzebny człowiek. <laughs> Ok, zaczynamy od najlepszej gry. Możemy wybrać sobie trzy w tej kategorii. I z takich gier, które my bardzo lubimy, jest między innymi Biały Zamek, Dracula kontra, kontra Van Helsing. Co my tu jeszcze takiego mamy?
No w Hero...
Zdecydowanie Harrow.
Tak, Hero to klikaj od razu. No Heroesy też graliśmy, ale to bym raczej nie wrzucał. Fate.
Jesteśmy bardziej fanami jednak wersji komputerowej, starej, dobrej.
Tak, Lipowo graliśmy.
Nieświadomy umysł, tak sądzimy, tak trochę rozmawialiśmy, dobra, trochę jednak rozmawialiśmy o tym, ale <laughs> zanim nagrywaliśmy, ale stwierdziliśmy, że ma ta gra bardzo dużą szansę razem z Paganem, aczkolwiek jeśli ona schodzi, to ja myślę, że nieświadomy umysł zdecydowanie bardziej.
No poczekaj, jeden już dodaliśmy głos, nieświadomy, a co jeszcze było? O, Terrorscape właśnie.
Zdecydowanie, to jest tak.
Terrorscape, coś jeszcze na dole było? Nie.
Mamy jeszcze Alicję, mamy Znaczkomanię, ale to spoko gry, ale nie takie wybitne.
To nie, no to bym nieświadomy wtedy wykorzystał nasze trzy głosy.
Czyli mamy Nieświadome, Hrabstwo Harrow i na końcu Terrorscape. Okej. I teraz, co ja tutaj muszę kliknąć?
Na dole masz następną kategorię.
Następna kategoria. Widzicie, nie jest to takie łatwe.
No rozszerzenia w sumie nas nie interesują, bo nie gramy.
Tak.
Rozszerz...
My zwykle nie grywamy z dodatkami, dlatego też stwierdziliśmy, że nie fair byłoby tutaj oddawanie głosu i zostawiamy tę kategorię.
Tu u góry, u góry masz następną kategorię.
Dobra. No i gra dwuosobowa, czyli to, co z kolei dla nas jest najciekawsze. Definitywnie moim zdaniem Hrabstwo Harrow
No i Dracula, bo w sumie jest w naszej kolekcji.
i Dracula.
Czasem pogrywamy.
Bardzo lubimy obie te gry. Jeżeli też jesteście ciekawi, no to oczywiście są recenzje, są rozgrywki, możecie zobaczyć u nas na kanale. I wybór trzeci. Ja chyba nie wiem, czy bym głosowała, bo byłoby to takie trochę na siłę, a te dwa tytuły zdecydowanie najbardziej do mnie przemawiają.
No tak, tych górnych nie graliśmy. Weź gdzieś trochę niżej.
Tak, w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że wszyscy cały czas trąbią o Dorfromantik, a my nie graliśmy w żadną z tych wersji.
Jesteśmy hipsterami.
Wśród planszówkowiczów.
Dice Throne nie, definitywnie nam nie siadł już nawet poprzedni.
Nie.
Pagan tak...
Spoczko, ale niekoniecznie jako topka.
Unmatched też nie jest naszą bajką.
No ewentualnie w sumie w ten pojedynek nie graliśmy. My graliśmy w Siedem Cudów i był bardzo fajny, no ale trochę słabo byłoby głosować na coś, w co się nie grało.
No to nic, no, dwa głosy chyba i lecimy dalej.
Next.
Gra przygodowa.
No to y, tutaj przede wszystkim chciałabym zaznaczyć, że jesteśmy mega fanami gier przygodowych i jakoś tak się złożyło, że nie we wszystkie stąd mieliśmy okazję jeszcze zagrać. Y, a wśród tych, na Divinusa się zasadzamy, wciąż jeszcze nie graliśmy. Cthulhu Death May Die graliśmy chyba w jedynkę, tą pierwszą podstawową. Dungeon Legends jest spoko, ale ma swoje minusy, przede wszystkim sposób napisania instrukcji tutaj <laughs> i wypchane pudełko.
I pudełko. <laughs> Fate Forge widzieliśmy, ale niestety nie graliśmy.
Pagan też jest spoko. Robinson to była jedna z naszych pierwszych planszówek i bardzo nas rozjechała i jakoś potem nie mieliśmy okazji wrócić.
Ale też dodawanie w sumie tak starej gry, bo była nowa edycja, to tak... Eh, no reszta w sumie jest duża, my takich gier raczej nie kupujemy.
Powiem szczerze, że ja bym się jednak zastanowiła nad tym.
No z tych trzech
Jest spoko, nie patrząc na instrukcję, jak została napisana, to rozgrywka była taka przyjemna.
w sumie to jeden głos niech będzie.
Tak. I lecimy dalej. Mamy teraz...
Dla dzieci.
No my z dziećmi mamy niewiele do czynienia, więc e, chociaż ten piesek mi się bardzo <laughs> podoba.
Zobaczmy ten, jakie może są gry, które znamy. Nie ma. No Marvel tylko graliśmy, ale...
Nie. Ta gra w krainie e, legend, ilustrowana przez panią Kucharską, to za same ilustracje powinna być nagroda, bo babeczka cudownie rysuje.
Nie. I... A tak, jest.
Mhm. Natomiast w tą część też nie graliśmy, tylko w pierwszą.
Bo chyba były baśnie?
Coś takiego. No ale gry dla dzieci, tak?
No tak, lecimy dalej.
No. Ja mogłabym wam ocenić gry dla kotów, gdyby takie były. Dobra, najlepsza gra polskiego autora. W to graliśmy tylko raz chyba w Katowicach. W to graliśmy, w to graliśmy, w to graliśmy.
No ślimaki widzieliśmy, graliśmy, rozmawialiśmy nawet z twórcą w sumie.
Nie wiem. Ja nie mogę przeżyć, że w to jeszcze nie graliśmy, ale to w przyszłości, no nie wiem.
To co, znowu legendy?
Tak zróbmy. Ale nie za instrukcję, definitywnie. Gra imprezowa. My w imprezówki gramy rzadko, od święta i to dosłownie, a nie w przenośni. Więc ja bym pominęła tą kategorię.
No w sumie z tych, które graliśmy, to mamy księżniczki, które mówimy nie. I znowu instrukcja tutaj robi bardzo plus osiemnaście rzeczy.
Ogólnie księżniczki.
No i mamy konie, które też tak sobie...
Znaczy plus osiemnaście w sensie, że nie instrukcja to robi, tylko jest napisane tak, że plus osiemnaście mogliby usłyszeć naszą opinię na ten temat. Solo w ogóle pomijam, bo nie grywamy w solo. Rodzinne też grywamy raczej od święta.
Może coś będzie, czekaj. Co... O, rzeki Kaskadia.
Tak, to jest bardzo fajna gra. Taka spokojna, w sam raz.
Marvel jakoś nami nie zawładnął. Rauchu... A nie, jak to było?
Jako taki, jako taki raucha.
Raucha? Rau?
Mhm.
Raucha też było tak e. A na dole jeszcze coś było? Czekaj, bo tak szybko lecisz. Znaczkomanie może? Jako rodzinna w sumie to jest to...
Jak chcesz, żeby twoja rodzina umarła z nudy, <laughs> w sensie...
Posłuchaj, raz wyciągnęliśmy grę, w której były punkty życia i moi rodzice już nie wiedzieli, o co chodzi. A tu zbierasz znaczki, układasz znaczki sobie na planszy. W sumie to takie... Nawet chyba w recenzji mówiliśmy, że to właśnie jest gra rodzinna.
No dobra, niech to będzie twój głos.
Dobrze, na ten.
Ja się opieram.
Wyślę fakturę do Phalanxa.
Na pewno będziemy, my jesteśmy tak opiniotwórczy, że jak ktoś zobaczy, to na bank zagłosuje tak jak my.
To nie ma być opinia, to być faktura zapłacona. <laughs> Dobra, książki pomijamy.
Tak, w tym sezonie jakoś nie graliśmy, chociaż to mi się podoba, tylko muszę zobaczyć, czy to jest jakiś R P G, czy po prostu w sensie taki, wiesz, w większej ilości osób, czy można samemu sobie poczytać. Dobra, najlepsza oprawa graficzna. No i teraz tak. Biały Zamek jest ładny, ale mógłby być ładniejszy. W sensie on jest taki spójny, bardzo w klimacie, takim jakim powinien być, ale definitywnie Hrabstwo Harrow, tu się nawet nie pytam, bo
Ode mnie też.
dokładnie. Nieświadomy umysł, przepiękne grafiki tutaj naprawdę.
No dawaj, umysł też tutaj fajny jest. No i Draka to...
Tak, bardzo specyficzne grafiki.
Co prawda nie graliśmy, no ale jakby ocenić wizualnie można, no bo to się oglądaliśmy.
Cały czas nie mogę przeboleć, że my w to nie graliśmy tyle razy, co to było w Bordowej.
A za to kraina, Wojna w Krainie Czarów to powinien być ban, bo oszukuje pudełko, bo tylko pudełko jest ciekawe.
W sensie jest ładne po prostu. Późniejsze te grafiki oczywiście kwestia gustu, ale e, szczerze, ja się trochę biję między Wielką Draką a W Krainie Legend, bo po pierwsze jest to nasza rodzima ilustratorka, a po drugie ta dziewczyna robi naprawdę fantastyczne rzeczy i one są tak przemyślane.
A co jeszcze zaznaczyliśmy wcześniej?
Wcześniej zaznaczyliśmy Nieświadomy umysł i Harrow.
Tak, ale w sumie Harrow tak naprawdę masz co?
To, to nie są grafiki z gry, tylko to są grafiki z komiksu.
Karty? Nie wiem, ale chodzi mi o to w sensie, co jest jakby ilustrowane tam, to, że, bo to jest jeszcze raz jaka kategoria, jaka to jest?
Mhm. Nie no, karty, pudełko.
Oprawa graficzna ogólnie. Nie wiesz, bo tak na zasadzie na przykład nieświadomym umyśle, to masz tą planszę, masz te planszetki, masz te spotkania, więc tam jest dużo takich elementów, one są ładne. W Drace?
Powiem szczerze, że Draka mnie kupuje na swój sp- sposób, jest taka bardzo charakterystyczna, ale te grafiki nie są ładne. A tutaj właśnie ilustracje Nikoli bodajże, tak mi się wydaje, że Nikola, Nikoli są właśnie takie przemyślane, bo tam jak sobie zajrzycie do środka, to jest tak fajnie, nowocześnie są przekazane różne baśnie.
Tak, Nikoli.
One są tak bardzo na nasze czasy przerobione.
A wrzuć wielką Drakę na chwilę w Google, bo jestem ciekawy tego. Ym... Co tam jest więcej niż tylko karty w sumie, co odświeżę.
Wiesz co, nawet nie chodzi o to, że y, tylko karty, tylko ogólnie te obrazki są takie dość specyficzne.
No to jest ten, no Jezu, Cuphead, tak?
No okej, okej, ale właśnie ja nie lubię tego stylu.
A wiesz co? Czwarte zdjęcie z góry.
To?
To, no.
Plansza jest taka...
Dobra, to w sumie, kurczę, teraz mam dylemat, czy Hrabstwo Harrow w ogóle ujmować, bo tam masz w sumie co? Kartę i nic więcej?
Tak, są bardzo...
Ta plansza też nie jest jakaś porywająca?
Są bardzo klimatyczne obrazki. Dobra, to ja zdecydowałam.
No dobra, to ten jest na ciebie.
Jako twarz naszego <laughs> kanału. Mam jeden głos więcej.
Dobra, na temat crowdfundingu znacie naszą opinię.
A jeśli, jeśli nie znacie, to, to możecie poznać.
Dalej. <laughs> A nie, czekaj, wróć. Yy, jako nie od Zoo.
To jest twój głos.
Tak, to jest mój spółka Zoo.
Spółka z o o.
Bardzo sympatycznie, <laughs> po prostu sympatycznie piszą, więc mają taki, jakby to, jakby to powiedzieć, honorowy na zasadzie kredyt uznania.
Tak.
<laughs>
W sensie, może nie to, że fajnie i sympatycznie, ale też jak pisaliśmy dość negatywnie o, i nagraliśmy taki materiał bardzo na nie, jeśli chodzi o te wszystkie wspieraczki, to oni tam się odezwali i trochę chronili też swojego honoru, bo stwierdzili, że oni dowieźli. I jeśli dobrze pamiętam, właśnie ich gra jest w produkcji, więc szacunek za to. Zwłaszcza, że to jest małe wydawnictwo.
Tak, i im się udało na czas coś wydać.
Chyba. <laughs> Miejmy nadzieję.
Nie wiem, coś widziałem, że coś tam pisali ostatnio.
Dobra, i teraz wydawnictwo. E, my jako, <laughs> jako mały kanał e, nie mamy jakiegoś super kontaktu z wydawnictwami, bo też ani nie dążymy do tego, żeby być influencerami, ani po prostu nimi nie jesteśmy, więc też nie mamy bardzo dużego kontaktu.
Kaczki. <laughs>
Nie podchodzimy do każdego wydawnictwa, żeby zbić sobie piątkę, pogadać o tym, co u dzieci, tudzież u innych stworów. Tylko po prostu niektórych kojarzymy, niektórzy kojarzą nas i to wszystko. Natomiast z takich najsympatyczniejszych osób, z którymi mieliśmy do czynienia, to zdecydowanie będzie pewien pan srebrnowłosy z Lucky Ducków, więc tutaj z pozdrowieniami i z dużą sympatią dla niego na pewno oddamy głos na Lucky Duck Games i to jest największy głos.
No, ogólnie to jakby większość z was pewnie będzie głosowała na zasadzie na podstawie, nie wiem, kto najlepsze gry wydawał. My właśnie też mamy taki kontekst, może powiedzmy trochę personalny, właśnie jak wygląda kontakt z takimi wydawnictwami, czy w ogóle uraczą nas jakąkolwiek zwrotką, czy po prostu trafiamy od razu do niszczarki.
Jak na przykład w pewnym wydawnictwie na literę G, <laughs> z,
Dokładnie, więc możecie zgadywać.
z którym kiedyś pracowaliśmy, ale mimo to kontakt jest bardzo trudny, bo po prostu nas olewają.
No więc Lucky dałbym Rebela.
Tak, z Rebelem przede wszystkim bardzo fajny kontakt był w momencie, kiedy robiliśmy materiał o Dungeon Legends. Mieliśmy dużo pytań odnośnie instrukcji i też nie było to na takiej zasadzie nie jesteście największym kanałem, więc was olejemy, tylko tak.
Ale nawet przekazywali dalej te wiadomości, że to jakoś tak było widać, że ruch był trochę.
A więc jest to też takie fajne podejście do klienta, którym de facto my jesteśmy też. Dobra.
Po, czasem czy portal?
No jest sympatyczne, ale tak bez przesady.
No dawaj, no w sumie jest...
Ten jest na mnie teraz głos.
No dobra.
Dwa, dwa głosy moje tutaj wykorzystuję ten. Dwa jokery.
Dzisiaj przeglądając sobie trochę wcześniej w ogóle jakie są kategorie i na co można zagłosować, znaleźliśmy taki fajny portal, coś w stylu, czy stronę.
To co, przejdziemy do niego zaraz.
Tak, przejdziemy do tego, dlatego dobra, możemy to zrobić.
Sklep.
Sklep. No i teraz
No ale planszówki, bo w sumie kupowaliśmy u nich dużo.
tak, nawet kiedyś jechałam do nich na rowerze, jak jeszcze mieszkaliśmy w Trójmieście, to była straszna przeprawa przez las.
Jak um... Jak umiałaś jeździć na rowerze, bo już teraz zapomniałaś, jak się jeździ. <laughs>
Nieprawda, miałam skręconą kostkę.
Dobra. To jeszcze z naszych lokalnych. Dragon Eye i Shopa ostatnio kuzynce kupowaliśmy karty na święta.
Shop Gracz. Gdzie ten shop?
Pod S. Dalej, dalej. O, był czwarty, piąty z góry.
<laughs> Shop Gracz. Dobra, światło mi świeci w oczy i nic nie widzę. Najlepszy lokal.
Lokal.
No i teraz tak. My jesteśmy oryginalnie z Trójmiasta i bardzo dużo gier ograliśmy w igraniu w Lochu w Gdyni i bardzo polecamy tą knajpę, bo tam nie tylko macie bardzo duży zasób gier przede wszystkim, w które można pograć. Odbywa się sporo fajnych eventów, przynajmniej za naszych czasów tak było, że często pojawiały się szkółki grania, zanim jeszcze to było modne. Wystrój jest mega fajny, właściciel też sympatyczny i obsługa w tamtych czasach też była, więc mam nadzieję, że nic się w tej kwestii nie zmieniło.
I w sumie jedna z niewielu knajp, która była otwarta podczas pandemii. Tam wszyscy przychodzili. <laughs>
Bo się pyta, chociaż oni się też z tym nie kryli. No i poznaliśmy tam też fajnych ludzi, więc jak najbardziej igranie ma u nas miejsce w sercu, mimo to, że tam już nie mieszkamy w okolicy.
To jeszcze najpierw zaznacz bordową, bo już jest u góry.
Natomiast zaznaczamy też Bordową z dużą sympatią dla Michała. Michał też robi świetną robotę i w ogóle jest fajnym gościem, więc mamy nadzieję, że będzie się wysoko jego knajpa plasowała. Na liście, tak.
To co, szukamy igrania.
No jeśli jesteście z okolic Krakowa, to też warto zajść. Też się odbywają szkółki. Nawet czasami zdarzało się, że Bartek prowadził w dawnych czasach, jak mieliśmy trochę więcej przestrzeni na to dokładnie.
Wolnego czasu.
Ja nie, bo ja nie umiem tłumaczyć, ja nawet nie umiem grać, więc... <laughs> Dobra, igranie. Gdzie jest igranie?
Masz na środku ekranu czwarte.
Dobra. I stwierdziliśmy, że damy jeszcze taki honorowy punkt dla Rylechu. To jest knajpka w Krakowie. W niej też od czasu do czasu bywamy. Zdarzyło nam się być na szkółce. Także...
Mieliśmy nawet zgodę na użycie loga do materiału, który nigdy nie powstał.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Dokładnie. Ale cały czas się do niego zbieramy. Dobra, co tu mamy dalej?
Inicjatyw.
Inicjatywa. Na pewno jeśli chodzi o inicjatywę, brakuje mi tutaj Geek Events, bo dla mnie to jest inicjatywa i to znowu wracamy do Trójmiasta, ale to o tym powiemy, jak będą przy innej kategorii. Zdecydowanie poczta planszówkowa. Też korzystaliśmy z tego Długo, długo, zanim to się stało tak popularne, nawet jeszcze w momencie, kiedy przez Face'a wszystko było umawiane, przez jakiś śmieszny formularz i naprawdę poczta planszówkowa robi świetną robotę, więc też należy im się po prostu taka nagroda. Myślę, że mieliśmy jeszcze coś, ale nie mogę sobie przypomnieć.
U góry. Przeleciałaś. Yy, Book Game. To jest duże, takie naprawdę S N mamy w domu.
I blisko.
By, biorąc pod uwagę właśnie inne wydarzenia, to tu jednak taki jest najbardziej taki vibe targowy, no bo jak na stadionie przedtem spodek to trochę ciasno jest gdzieniegdzie, a tu jednak stoiska, wszystko jest dużo tego.
Tak, no ale gramy byliśmy na pierwszym, to się odbywało wtedy w szkole, no i było tak średnio. Na kolejnym już nie byliśmy, więc też ciężko się wypowiadać. Na Book Game akurat mieliśmy przyjemność też uczyć grania z kaczkami, więc też mamy stamtąd bardzo fajne wspomnienia.
No raz byliśmy też sami. Rok. W sumie to jest trzecia edycja, będziemy teraz trzeci raz.
Tak jest.
Więc mamy sto procent frekwencji.
Najpierw dotrzyjmy. Następny. Media Blog Service. I wydaje mi się, że... Nie, to jeszcze nie tutaj. Ja generalnie mniej korzystam, nie czytam zbytnio mediów. Bartek czasami wyszukuje informacje na planszowej, w sumie też z nimi współpracujemy, więc zaznaczamy ich.
Tak, to tutaj, bo reszty stron nie znajdziecie w historii wyszukiwania.
No i podcast. Jeśli chodzi o podcasty, to ja jestem winna słuchania podcastów True Crime, szczególnie do snu, także wiesz, uważaj. I wy też. Natomiast tak za bardzo...
Dalej po prostu.
Także z całym szacunkiem dla wszystkich, ale po prostu nie oddajemy głosu, bo nie słuchamy. No i vlog. Creme de la creme wśród kategorii. Najlepsi są tylko jedni. Najpopularniejsi, opiniotwórczy, ci, którzy nie mają Kallaxa i nie robią sobie nagrania dla szafy.
No nie no, sami będziemy na siebie głosować, no bez przesady.
<laughs>
Miej trochę godności.
Dobra.
Ma- mama zagłosuje, będziemy mieć jeden głos na pewno. <laughs>
Moja mama nawet nie odpali tej strony, bo jej się nie będzie chciało. Dobra. Na pewno chcielibyśmy zagłosować na Gambita. Z całym szacunkiem. Chłop naprawdę robi kawał dobrej roboty, nagrywa długo, jest konsekwentny przy tym, co robi, nie ściemnia, więc no mega plus. Nie ma tak, że wszystko jest ładne, śliczne i kupujcie, a nawet w to nie zagrał. Tylko faktycznie, jeżeli ciekawi Was opinia autentyczna czyjaś o jakiejś grze, to warto do niego zajrzeć.
Też Troll T V, bo w sumie chłopaków poznaliśmy, w sumie dużo poznaliśmy osób różnych.
Poznaliśmy to duże słowo, aczkolwiek to jest takie, wiecie, takie w cudzysłowie spotkaj swoich idoli. Nie jesteśmy fanami żadnego z tych kanałów, żeby nie było, aczkolwiek inaczej ogląda się ludzi na kanale. Ma się czasami wrażenie, że są sympatyczni, a okazuje się, że ktoś, kogo bardzo lubiliście oglądać, zachowuje się jak totalny burak i już go nie oglądacie. A tutaj no, poznaliśmy to duże słowo, bo po prostu prowadziliśmy gry, w które oni sobie grali i zachowywali się po prostu normalnie, nie jako jeden z największych kanałów w Polsce planszówkowych, tylko jak zwykli ludzie, którzy przyszli sobie pograć i za to naprawdę duży plus. A tak się zastanawiam, czy coś jeszcze.
Dobra, coś jeszcze było.
Trochę tych kanałów kiedyś oglądaliśmy, ale właśnie przestaliśmy. Niektórych nie oglądamy po prostu dla zasady, bo nie.
Dalej.
Więc dalej. Ja nie oddam głosu, bo nie, nie oglądam, ale z wyrazami sympatii w sumie dla ekipy przy planszy, bo z chłopakami zaczynaliśmy w sumie w tym samym czasie i nawet pracowaliśmy razem przez chwilę na jednym kanale, więc...
Dobra. Bo ja nie komentuję, no to dobra, będzie...
Hmm?
No nie no, klik, klikaj.
Nie, nie, nie głosuję, bo ich nie oglądam, ale po prostu wyrazy sympatii.
A, no to... <laughs> Rozumiem, po prostu ich wspomnisz honorowo.
Dokładnie. I social media, więc od razu powiem tak.
Social media.
My nie jesteśmy social mediowi, chyba jesteśmy z tych takich milenialsów, którzy nie do końca ogarniają szczególnie tańce pląsy na TikToku, więc też ja walczę i staram się, naprawdę staram się fajnie prowadzić Instagrama, ale no nie idzie. <laughs> Więc tak, tutaj właśnie pojawili się Geek Events. Ja bardzo chętnie dam im punkt właśnie za to, co robią, ile gier dzięki nim poznaliśmy i te wszystkie...
Ogólnie jak prowadzili tę grę, było fajnie.
Tak, bo też prowadzili fajnie. To nie było to, że po prostu powiedzieli jak grać, poszli sobie i mieli nas gdzieś, tylko bardzo często na eventach, przynajmniej za czasów, kiedy my w Trójmieście graliśmy, posiedzieli z nami często, pograli, jeżeli brakowało jakichś graczy, więc naprawdę super.
Z tego co pamiętam, to dzięki nim zagraliśmy w te... O Jezu, jak ta gra się nazywa?
Chaos w Starym Świecie.
Tak, Chaos Świecie, dokładnie, zaliczone.
Tak. Ale to u nich grali, nie pamiętam ich nazwy, oni też mają kanał taki e, z taką różową kostką, e, piony kości i bast- kości, piony i bastiony.
Piony i...
Oni mają taki żartobliwy bardziej e, styl, ale też jakoś ich nie słucham, nie oglądam, więc dlatego byłoby nie fair moim zdaniem, gdybym głosowała, ale to chyba z chłopakami od nich graliśmy.
Tutaj jeszcze Hajnowskiego, chłopak jest miły, mówi dzień dobry.
Jak nauczysz się to przeczytać <laughs> poprawnie.
Nigdy się... Dla mnie zawsze będzie Hajnowski.
Tak, ale e, za sympatyczność kawał fajnego gościa i też robi dużą robotę, więc zdecydowanie dla niego punkty. I tak patrzę jeszcze, suchary powinny dostać za te grafiki, które widzieliśmy w Katowicach. No i wszystko.
No to wrzuci, no co.
Ale ja ich nie oglądam. Nie chciałabym głosować na coś, czego nie, nie przeglądam.
No dobra. To już jest koniec. To teraz najważniejsze, kluczowe, bo jak zaznaczyliście, to jest jedno.
Okej.
Podsumowanie. I teraz zjeżdżamy niżej, zjeżdżamy niżej. Tu możecie sobie zobaczyć. No i wypełniacie swoje dane. Tururu. Ola nie wypełnia. Zjeżdża niżej, niżej, niżej.
Nie, nie chcesz podać nazwiska?
I co jest ważne, musicie tam pozaznaczać wszystkie RODO, nie RODO. Oddajecie głos i przychodzi do Was mail, który musicie to potwierdzić, bo inaczej te głosy po prostu się zmarnują.
Jak się nawet napracujecie, naklikacie, zaznaczycie nas trzy razy, wyślecie z różnego maila, ale tego nie potwierdzicie, no to ten głos pójdzie na marnację. Więc see.
Dokładnie.
No to cóż, tyle chyba z naszej strony.
No jak? Jeszcze jest konkurs.
O Boże, detale.
Detale.
Opowiadaj.
Jest konkurs i trzeba odgadnąć, jaka gra będzie grą roku oraz ile głosów zdobędzie. I z tego, co rozmawialiśmy, to nasze typy to są Herosy. Ja uważam, że Herosy wygrają.
Heroes trójka na pewno. Ja też myślę, że Pagan ma duże szanse, chociaż hype na to wydaje mi się był wcześniej trochę większy.
I jeszcze Alicja ewentualnie.
Ja bardziej stawiam na nieświadomy umysł.
Ale i tak numer jeden to Herosy. Sądzę, że jak w zeszłym roku był Wiedźmin, wielka polska gra, to teraz będzie druga polska wielka gra, czyli Herosy.
A ja myślę, że nieświadomy umysł.
No to zobaczymy, co wyjdzie.
Dobra. Także jeżeli, mam nadzieję, że Was nie zanudziliśmy. Pierwszy raz nagrywamy taki format, więc też może być on nieco chaotyczny.
Mam nadzieję, że ostatni przy komputerze.
<laughs> Ja też, bo dziwnie się to układało, bo mamy naszą super profesjonalną kamerę, czyli mój telefon ustawiony zaraz przy ścianie, także nawet za bardzo nie widzimy, jak to wygląda. No i co? I chyba tyle. Dajcie znać, czy w ogóle taki format naszych dyskusji Wam odpowiada, bo chyba będziemy chcieli też spróbować nagrać coś innego w podobnym stylu.
<laughs> Nagramy, znaczy inaczej.
Nagramy, czy Wam się będzie podobało, czy nie, ale fajnie zawsze usłyszeć dobre słowo.
Czy pierwszy termin miał być na koniec stycznia, nie? Więc trochę nam się lekko obsuwa wydarzyła, ale jest plan.
Dobra, pracujemy, ja jeżdżę na szkolenia, mamy, wychowujemy kota, więc trochę tych rzeczy się dzieje, także można mieć obsuwę.
Ten kot jest absolutnie niewychowany.
Dlatego cały czas próbujemy. Jeśli macie rady na to, jak wychować kota, który ma czternaście lat, to piszcie w komentarzach. A na dzisiaj dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. A, i bądźcie łaskawi, bo to Bartka jeden z pierwszych występów na wizji.